O, mamo, cześć.
O, dzień dobry, kochanie.
Co? Dzień dobry. Zapomniałam, że dzisiaj są Mikołajki, a czemu nie nagrywasz?
Mikołajki są dzisiaj.
No. Bo jeszcze coś widzę, co ja mam zrobić.
Nic, kochanie.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the five and ten, it's glistening.
Kochani, ja tyle co wstałam, a jakby Mikołaj do mnie przyszedł, a więc muszę otworzyć teraz prezent. Jest dopiero szósta trzydzieści, a więc jestem trochę zmęczona. Znaczy, wyglądam trochę zmęczona. Dobrze, otwieramy. Tu są jeszcze staples, mama. Staplowałaś to. To ładnie tu pachnie. O wow, <laughs> ile to jest rzeczy. <laughs> Okej, pierwsze co to widzę to e, Down Blizzard Kit. Czyli dostałam Bath Bomby z Revolution. <laughs> Potem tutaj, o wow, taka candle. <gasps> To jest Yankee Candle! Dostałam cynamonową Yankee Candle i z świecznikiem, chyba tak się mówi. Takim pięknym. Potem zrobię wszystko z bliska. Też dostałam tutaj um, skarpetki Grincha. E, piękne. <laughs> O, i dostałam drugą, e, drugi świecznik i Yankee Candle taką samą. I jak ja lubię Yankee Candle. Dobra, potem tutaj mam... Co ja tutaj mam? To jest zeszycik taki. E, designed w Londyn. <laughs> Bardzo fajny i bardzo taki inny materiał, taki fajny. Dobra, następna rzecz to Reese's. Dostałam Reese's um, Snowman. Jak to jest? Um, nie Mikołaj, ale dostałam Reese's bałwana. E, potem dostałam Reese's, Reese's po prostu Sticks. Nie, nigdy, nigdy wcześniej ich nie jadłam, ale jest fajnie. Potem dostałam Hershey's Cookies. One są w ogóle z Ameryki, ale ja uwielbiam. I tutaj widzę, co to jest. <gasps> U, to są dwie rzeczy! <laughs> Dostałam leginsy e, Adidasa, które <laughs> bardzo chciałam jej. Ale... <laughs> I...
Dostałam bluzę! Dostałam bluzę Adidasa, taką czarną. I tutaj, tutaj są paseczki, ale fajnie. <laughs> Jej, a ostatnio chciałam bardzo nowe bluzy i leginsy. I to wszystko u, <laughs> bardzo ładnie było zapakowane. Dobra, ja teraz wstaję i się szykuję i potem robimy kalendarze i widzimy się za sekundkę. Okej, kochani, jeszcze przed ubraniem się nadszedł czas na kalendarze. A więc tak jak zawsze zaczynamy od Thorntonsa. Dzisiejsza zagadka to What's white and falls from the sky in winter time, czyli chodzi o śnieżkę. A śnieżka jest o tutaj. Są w oknie. Dobra, otwieramy. Ten kalendarz naprawdę się się otwiera. Eee, I w środku, tak jak zawsze, kółeczko. Potem wszystko pokażę z bliska. E, Potem drugi kalendarz to z Lidla i szósteczkę mamy o tutaj. O, jakie ładne dzisiaj mamy serduszko. A! <laughs> Dzisiaj mamy serduszko i to jest o smaku milk cream z ciasteczkami i białą czekoladą. Mniam, mniam, mniam. O, tylko teraz nie chce mi wejść z powrotem. Dobra. Okej. Następny to Aero. I szósteczka jest to tutaj. Dobra, dzisiaj mamy słony e, o, karamel. Ahem. Następnie Reese's. Szósteczka jest o tutaj. Ale ładnie ten kalendarz pachnie. I dzisiaj mamy białą czekoladę. Potem kolejny kalendarz z rzeczami do kąpieli. Szósteczka jest o tutaj. Takie średnie pudełeczko. O, o, tutaj. O, o. Nie chcę potargać kalendarza. Sekundka, czekajcie, czekajcie. A dobra, bo trójka już była otwarta, to w sumie mogę. U! Dzisiaj mamy... E, jak to się mówi? Fairy light. Nie wiem, jak to jest po polsku, ale dzisiaj mamy fairy light. Mogę sobie dać do tego jednego swojego kontenera, co mam. Tam, tam, tam. Z Rudolfem, co był w holu. A więc...
Pachnąć, bo nie pachnie jakoś. Albo nie pachnie różami. Czuję róże. Dobra. Ostatni i następny i ostatni kalendarz to kalendarz Balea. I szósteczka jest o tutaj. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O tutaj. Otwieramy i dzisiaj co mamy? Dzisiaj ma... O! Ale słodkie! Dzisiaj... Tak, to wszystko. Dzisiaj mamy... Um, znaczy ja wiem, co to jest. To są takie konfetti do wanny. Patrzcie, one są ze świątecznymi czapeczkami. E, tylko przeczytam, czy na pewno mam rację. E, tak, to jest konfetti do kąpieli. Super, mega. Dobra, teraz wam wszystko pokażę z bliska i idę się szykować do szkoły.
It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots.
Wait. Go, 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 go.
Okej, wszyscy, ja właśnie wróciłam ze szkoły, jest około piątej. Wróciłam około drugiej. Może jest nawet szósta. Która jest godzina? Teraz jest godzina... O! Jest szósta trzynaście! A ja od godziny dosłownie pewnie drugiej trzydzieści leżę w łóżku i się nie ruszam i nic nie robię. Już się przebrałam w e, tą moją bluzę nową i leginsy i są bardzo wy wygodne, a więc jestem bardzo zadowolona. E, Mikołaj zobaczył, że e, jestem bardzo dobra w tym roku i chyba postanowił mnie wynagrodzić, bo nigdy wcześniej nie miałam takich dużych Mikołajek. Em, no, ale coś chciałam mówić i zapomniałam. A właśnie, dzisiaj byłam w szkole i w sumie nic się takiego nie działo. Normalny dzień piątek, a więc tylko mieliśmy sześć klasy. Był krótszy dzień, tak jak każdy piątek. Um, I zamiast y, bra- e, wziąć autobus do domu, to postanowiliśmy się wszyscy przejść z moimi y, znajomymi, bo autobus był, ale było w nim bardzo dużo ludzi, a nam się nie chciało um, stać pomiędzy <laughs> nimi, bo po prostu no było ich za dużo. E, a więc przekonaliśmy wszystkich, żeby się przeszli i mieliśmy fajny spacer do domu. Nawet nam nie zajęło du- du- dłużej niż autobus, bo y, weszliśmy już na moje osiedle i widzieliśmy osoby, które jakby wyszły z autobusu, a więc w sumie taki sam czas. E, a mamy exercise, a więc e, fajnie. <laughs> Em, no i dzisiaj w szkole jedna rzecz taka, która się stała, która jest trochę, no, trochę taka relevant, że ważna, można powiedzieć, to, że dostałam kolejny rezultat i dostałam dziewięćdziesiąt trzy procent w woodwork, a więc jestem z siebie dumna. <laughs> dziewięćdziesiąt trzy procent to jest mega dużo, jestem, jestem bardzo zadowolona, a jeszcze especially, że moja reszta klasy jakby dostała pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, a ja tu z dziewięćdziesiąt trzy, a więc dobrze mi poszło ogólnie w tym roku. W tym roku chyba, może nie, nie, w sumie chyba najlepiej z tych wszystkich, nawet nie wiem, ale po, jestem z siebie bardzo dumna. Bardzo fajnie mi poszły egzaminy, a więc jest spoko. I dzisiaj nic nie robiłam. Dzisiaj dosłownie odpoczywam. Mnie też trochę bolała głowa od zębów. No więc nie miałam takiego exciting day. Po prostu odpoczywam. Też jestem zmęczona po całym tygodniu. Nie mam żadnych planów na weekend. Jutro chyba idę do, do sklepów, bo potrzebuję kupić e, prezenty dla mojej koleżanki na święta. Potrzebuję em, właśnie zrobić tak jakby świąteczne zakupki. A więc sobie jutro może pójdę? Nie jestem pewna. Może namówię koleżanki, żeby ze mną szły. Zobaczymy. E, w niedzielę chyba nic nie robimy. Potem poniedziałek, wtorek idę do szkoły normalnie i w środę mam dzień wolny i już mam plany, ale wy musicie po prostu <laughs> poczekać i zobaczyć, żeby nie było żadnych spoilerów. Um, no i co? I nadal leżę. Oglądam sobie filmy i chyba zaraz pójdę sobie zrobić kąpiel z tych Bath Bombs, co dzisiaj dostałam, bo jestem ciekawa, jak one będą wyglądać. I potem może się już po, po prostu położę i pójdę <laughs> spać, bo dosłownie jestem bardzo zmęczona i tak nic nie robię. A więc no, albo sobie zrobię bullet journal, bo jeszcze tego miesiąca nie zaczęłam, a więc już chyba czas <laughs> zacząć i chyba to zrobię. No ale zobaczymy. Zaraz, zaraz wy zobaczycie, dosłownie za sekundę wy zobaczycie może za, za pół godziny, jak mi się zechce wstać, a więc no, <laughs> taki mały update.
Okej, wszyscy, ogólnie dzisiaj już nic nie robiłam, cały czas leżałam, potem się poszłam wykąpać i teraz już się kładę spać. Dzisiaj dosłownie był taki leniuchowy dzień, bo piątek i odpoczywałam przez ten tydzień, <laughs> który miałam w szkole. E, jutro już mam plany, a więc na pewno będzie bardziej interesujący vlog. E, I to chyba wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, nie zapomnijcie subskrybować, komentować i do następnego filmiku, kochani buziaczki. Mua. Pa, pa!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.